Siemano widzowie, w tym odcinku robimy challenge, yy, że gramy ten tryb, dopóki nie przegramy.
No to
No jak przegramy, to odcinek się kończy. No jakby coś, mój kolega ma level dwieście jeden. A gdzie ty tak w ogóle jesteś?
Co?
Gdzie ty jesteś?
Ja? Na arenie treningowej.
No.
Wygrywamy wszystkie rundy tak.
No na pewno. Jak pierwsza runda będzie przegrana, no to odcinek się kończy, no.
To i tak gramy dalej. Ja to wciskam tak.
No dobra. No patrzcie, ma level dwieście tu jeden.
A
Pokazuję.
tutaj te, e, te klocki.
Jakie klocki? No klocki, ko kostki. Dwa pistoleciki. Energii. Szczyta. Dobra, dead, zrzuciłem go.
Kurde, ciężko. Czemu ty idę ze szczytu?
A?
Wylaz. Znaczy nie wylaz, tylko wypadł. A gdzie oni tak w ogóle byli, bo ja tylko tego jednego widziałem?
A nie wiem.
Na tym dźwigu? Znaczy nie na dźwigu, tylko
Tam były, byli przy rzece. Tam. Jak to jest? Przy wodzie.
u ten.
Podpalać. Aha.
I on ma ten fajny lód. Znaczy nie fajny, tylko ten szklany.
No Boże.
I to wiesz, o co chodzi, nie?
Tak.
Ten, co on wydropi, jak grasz darmowe dla wszystkich i będziesz miał dwudziesty ósmy ten.
Dobra, to czekaj.
On jest chyba obity z tego. Nie, to ja tamtego obijałem.
Do tego chociaż jeden H P muszę obić.
To Sigma Dog O.
O!
No, e, ty go miałeś obić, a nie o ciebie. <laughs>
Ale on mnie nie obił.
No wiem, ale mieli go obić. No i oni będą mieli punkt, bo e, my mamy jeden, a oni zero.
Dobra, już idę. O nie!
No nie dasz rady pod palakiem.
Boże!
Tylko,
Oj!
tylko, tylko chwila.
Dobra.
Dobrze?
Obit jeszcze jeden K K.
On ma mniej, on ma mniej. I dobrze, wygrana.
Pierwszy winek, znaczy dwa. Pomyliłam się.
Tylko to są dwa akcje.
To dwa, no poprawiłem się.
Ej, paintball, paintball gun i wieczny wróg.
Aha. A ten no wiem.
Ja co ty?
Snajper ma.
Padłem w to. Wiesz co padłem?
A, serio, w wodę. Widzowie, on jest palnięty.
Ja i wleciałem do wody.
On jest walnięty. Naprawdę.
To.
No ty.
A.
Wlatuje do wody. Czy to jest normalne? Napiszcie mi w komentarzu.
No po prostu kogoś za mało wody.
Aha, to, to jest, to jest odpowiedź. Kto postawił tego portal?
Einstein, Einstein, wiem, gdzie on jest.
Tutaj. Nie, pułapki! Gdzie on, gdzie on te pułapki postawił? Nie, nie wiem.
Nic.
Bo słyszałem, jak ktoś pułapki stawił.
No to pewno tamten co dedłem.
Aha.
O, złoty jump pad. <laughs> Zabawa jump padem była krótka.
Jest. Będzie zamrożony.
Za tobą.
Fajnie, nie musiałeś tego. Ja nie umiem grać z rewolwera. I nie lubię.
Daję się z tego wszystko.
Weź bądź cicho.
To moja dusza nie jest.
Ja.
<laughs> Kurwa.
On naprawdę lubi żartować. To chyba jest potwierdzone.
A to wiesz, okej. Jak uważaj, bo wracam do ciebie.
Fajnie, uważam.
Fajnie, ja już piątek.
Serio?
Ja cały czas, ja cały czas to wciskam F, wiesz, żeby zmienić broń.
No.
To zapomnij trochę, że gramy na
Ej, zabiję ich z łuku. O pierwszy sześćdziesiąt. Minigun. O pierwszy kilek. Z łuku.
On ma R P G.
Mam distraction, ale z łuku.
Można powiedzieć, że się śpiewa. Chłopie, czemu zostaliście? Ja myślałem, że do ciebie, ja myślałem, że ty za mną biegniesz, a nie on. Patrzyłem.
Widziałem.
No.
Nie, nie masz psychy wlecieć w szkołę.
Właśnie, że mam.
I to wleć.
Nie.
Wygrasz, wleć. Jak wygrasz, to wleć. I wejdź.
E? What?
No widzisz, mówiłem, że wiesz.
Aha. Dobra, pierwsza runda jest wygrana. To dobrze.
Chodź, pierwszy, pierwsze musimy kończyć na pierwszy.
No wow. To jest? Dobra.
Bo to coś. Jakby co u mnie nikogo nie ma.
Aha. Dobra, budowa. Arena, dobra, arena.
To a. Ej, widzisz, że to są bracia dosłownie?
Ej, no.
Pole bitwy nawet fajne. Grają na tym samym, tylko lepszą.
No wiesz. Macie tam...
A to są bracia Distraction.
Też mam distraction, ale ja mam za drugim raz.
A ja za pierwszym.
Dobra, zrobię jej za rewolwera. Mimo że im nie lubię grać.
Ja za nie lubię grać Distraction, bo nie, nie ogarnia się tak dobrze.
Ja ogarniam.
Ja nie.
Nie wiem, czemu tam rzuciłem.
Został ten lepszy.
A no tak, lepsze.
Tam jak mi się ta kula e, tutaj tam przeładuje.
Nie, nie lubię rewolwera. Nie, nie gram z rewolwera.
Ja lubię.
Apteczka, dobra, to się uleczę w tym czasie. No, no i gram z rewolwera.
Ja.
Dalej gram z rewolwera, tylko się uleczę.
Odpowiadamy minus e, siedemdziesiąt.
A ja, ja minus chyba... Nie, ja minus. Minus trzydzieści, trzydzieści, dwadzieścia H P.
Ale mało. No mało.
Ile? Co ja zrobię?
Dobrze, że to nie jest czwarta. <laughs>
Teraz to ja odwaliłem.
Jak, jaką ty miotacz ognia?
Ja nie wiedziałem, że on to ma. Dobra.
Wiem, że każdy powie,
Widzowie, teraz to ja odwaliłem.
wiem, że teraz każdy powie, że jestem szalony, e, nie lubię miotacza ognia.
On... No ja! On się kąpał w wodzie, ale... No ja odwaliłem. Miał dwadzieścia H P.
Słyszałem to.
To było akurat najlepsze.
Nie. Kurde, on jest kompa. Czy widziałeś, że ja mogłem być na hita?
No.
Bo on miał tą broń.
Dobra, no.
Kurde. Jeden na drugiego nie.
I dawaj idziemy razem kampić. Czekaj, szkołę nam zrobię.
Pies mi zaczął szczekać.
Okej. Kurde. Ej, tu lasu! Ja mam tą potkę do leczenia się.
Dostał sześćdziesiąt minus.
Dobra.
Z noża. Dobra, dostał. Boomer. Dostał. Dobra, widzowie. Pierwsza runda wygrana.
Chyba mi shotgun zrobił. Ty mi jesteś straszny.
Nie, Boboka. Na razie zero przegranych.
Ja chcę. A. Ej, ja mam, ja mam dwa, dwie piłeczki.
No chodź. Nie, nie, nie. Zmieniam broń. Młot.
O kurde!
O nie, nie.
Ja
Nie zabiję go z młotem.
nagle... O chłopie!
O, idealnie!
Ten H P.
Z młota. Nie, nie. Auć.
A ten drugi niestety nie był obity, no bo on mnie tak te, z tego... Mu, a nie, był obity. Ale ten mnie tak z tego minigana spamił. Ej, tu jest gdzieś mała pułapka. Aha, ona znikła.
Nie! No ja nie.
Nie. Ej, błagam, nie chcę, żeby ten odcinek się teraz skończył.
No, no, jak się skończy, no to będzie lipa.
Oni mają automatyki.
Widzowie, jak dacie lajka, to się ucieszymy. Dobra. Pierwszy z procy. Drugi.
Ej, gdybyś widział moją miejscówkę.
Dobra, dzięki za lajka, pomogliście.
Kurde, nie lubię Gamblera.
A no. A ja lubię.
Znaczy on jest fajny, ma takie...
A masz piłę.
Tak...
No.
A nie, nie, jednak się myliłem.
Chyba nawet daliście suba, to takie, że tak.
Nie, jednak tego Gamblera lubię. A nie, ale rozpylacz też jest fajny.
No nie wiem, ja mam snajperkę jako pierwszą.
Nie. Nie jest mamy shot.
Dobra.
Bo on jest tu. Bo e, ten...
Jak dacie suba, to to wygra.
Nie możemy tego przegrać. Dam ci lajka.
Widzisz, dali, dali suba.
Ej no.
Wygrałem.
Ej, bo mój pies gryzie.
Ciebie gryzie? To masz pecha. Tu sto siedemdziesiąt pięć.
Jeden leży.
Nie.
Kurde, psa sobie.
Nie. Napiszcie komentarz, żeby teraz wygrał Wojtek. Dawaj. R P G go zabił.
Kurde. Nie ma się gdzie odbić, dobrze. Widzę go. Ale żeby go uderzyć, to trzeba mieć...
Napiszcie w komentarzach serca, żeby Wojtek wygrał.
Nie. Gdzie on jest? Kurde. Gdzie jest ten kamień?
No.
O.
Nie. Ajajaj.
Ja... Przecież ja mogłem kampić, miałem więcej od niego.
No. Właśnie.
Myślałem, że tym nożykiem sobie poradzę, ale zapomniałem, że jak jeden raz trafisz, to on zadaje jeden H P. Wieczny nóż.
Paintball gun.
Ty masz?
No, ale jest cztery cztery.
Kurde, akurat tego zabiję.
Ej, on ma podpalacza.
Gdzie?
Wygramy.
Zamrożony. Zamrożony.
Nie, no nie możemy przegrać z takim levelem. Nie mam amunicji. Może mam, mam więcej od ciebie. Chyba.
Więc.
Albo równo. Dawaj go. Dawaj z R P G, no. Raz strzel. Nie, mam on ma dwa i pół. Nie. Zmień bronię. Tarcza ci nie jest potrzebna. Nie. Dobra, mamy to.
Dobrze. Nie przegrywamy.
No. Dobrze.
Dobrze.
Robimy nic.